Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witam wszystkich serdecznie, mamy niedzielę.
Za sześćset metrów na rondzie drugi zjazd.
Jak tutaj nawigacja się wypowie. Mamy niedzielę ósma rano. Po śniadaniu, po kawie, po ciastku. Jedziemy e, zwrócić, no się zwrócić, obejrzeć e, pchli targ e, tutaj trzydzieści kilometrów dalej w Munster, tam mam też siłownię. I w końcu opłacanie karnetu wyjdzie na dobre. Przydaje się rzadko, ale jednak. Trzeba zrobić dobrze, porządnie plecy. Tam na siłowni są maszyny, które izolują e, partie mięśniowe, tak więc lewa, prawa strona oddzielnie ćwiczona.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
Coś pięknego. Chcę wykonać to dzisiaj, w niedzielę. Jutro e, tam pójdę sobie dalej z treningiem.
Skręć w prawo.
Ewentualnie jeszcze raz pod koniec tygodnia gdzieś na budowie zrobię na drążku podciągania i tym ciężarem się dobiję, tak żeby dwa razy w tygodniu tą partię gdzieś tam wzruszyć. No ale mniejsza o to, jedziemy na pchli targ. Jest to taka giełda staroci, można powiedzieć. Zobaczymy, jakie tam są ceny, jakie tam są produkty. Być powinno wszystko, od A G D, telewizorów, jakieś meble stare, monety, kufle, jakieś antyki z domu powyciągane ze strychu. No wszystko, ale i nawet po rzeczy nowoczesne, jakieś zegarki, nie zegarki, radia. Ogólnie giełda taka, jak u nas w Lublinie w Elizówce, nie wiem, jak ktoś był, to wie, to już mniej więcej zarys złapie. Chodzi tylko o to, jaki tam będzie asortyment, jakie ceny, a może coś się trafi ciekawego, to i kupimy za parę euro. Rowery są między innymi, też stoją, także może być ciekawie coś takiego obejrzeć. Dzień mamy zaplanowany jeszcze na, na do samego wieczora praktycznie, bo tutaj e, póki te pole nie zasiane, wczoraj byłem jeszcze wieczorem ze trzy godzinki pochodziłem. E, okazało się, dołączyło do mnie trzech e, chłopaków. Nie wiem dokładnie, skąd oni są, rosyjskiego pochodzenia, w sensie e, nie pytałem, czy to Białoruś, Ukraina, czy Rosja, po rusku gdzieś tam się porozumiewają, ale bardzo i dobrze po niemiecku, że są, są bardzo długo. Nie dopytywałem takich szczegółów prywatnych. E, no i kurczę, przy mnie powyciągali, no dosłownie czterdzieści metrów ode mnie, wyciągnął krzyż złoty, taki wyrwany z e, tutaj z łańcucha, z łańcuszka, na szyjny, na szyjni, na szy-, z naszyjnika.
cztery centymetry wysoki, minimum, na trzy centymetry tutaj ten poziomy, pozioma noga, grubości jakieś pół centymetra. Taki solidny, gruby krzyż, złoty, ze szczerego złota. A jego brat, bo to dwóch braci i kolega, taką jak pięciozłotówka, dużą, srebrną, starą monetę, bardzo starą, z jakimś wizerunkiem króla. Nie bardzo mogliśmy zidentyfikować, ale ładna, czytelna ogólnie. Gdzieś tam rok był trochę wytarty, ale tam jeden sześć, czyli chyba tysiąc sześćset rok, rok będzie. Ogólnie pole obfite, ale no mi się udało tam wyciągnąć trzy monety. Jedna to będzie z, z, z Rzeszy, na pewno, bo zjedzona mocno, one były słabe. Druga gdzieś taka jakoś trzystuletnia, jest coś tam na niej widać, ale to już było przyciemno, żeby można było identyfikować. No a trzecia to chyba wycieruch całkowity niestety. No ale nie poddaję się, idziemy dzisiaj dalej na te pole, zobaczymy, co tam się będzie wyłaniać. Mam problem z Legendem, z tym wykrywaczem nokty. Zaczął mi się wyłączać. Pochodzę godzinę i się wyłącza. Włączę, dwie sekundy i się wyłącza. Poleży trochę, to gdzieś pochodzi. I nie wiem, trzeba byłoby albo przywracać ustawienia fabryczne, albo softa przegrywać na jakiegoś, może są nowsze, albo tego samego. Gwarancji chyba na niego już nie mam. Też zrobiłem błąd, że nie kupiłem go tutaj w Lublinie, u nas w tym Green, nie pamiętam nazwy całej, ale jest taki fajny sklep z ludźmi, którzy doradzają. Kupiłem go na Allegro. No i teraz jestem pozbawiony serwisu, tak jakby. No ale nic to. trzydzieści kilometrów mamy. Najpierw Flomark, później siłownia, potem wykopki. Taki jest plan na dzisiaj. Chyba że jeszcze coś wpadnie, ale raczej ciężko coś wymyślić, bo okolice u nas są... No co tu dużo gadać, no pola, wsie. Tutaj atrakcji żadnych na siłę nie znajdziemy. <laughs> Mamy pecha, jak mało kto. Na tym plakacie jest napisane, że dzisiejszy Flomark został odwołany. Lipton. A tutaj miał się odbyć na tym parkingu. Jeden Mittwoch i Samstag, szósta czternaście Munster Prusen Stadion. Na jakimś stadionie. Ale w środę i w soboty. A pierwszego września będzie. Freitag, w piątek. Kurde tam. Oszukali mnie banda złodziei niemieckich decydentów. Pamiętajcie jedną rzecz. Najważniejsze to nigdy się nie poddawać.
Zaraz popatrzymy, co tutaj się dzieje. Trochę mi głupio tak z kamerą. Muszę sobie buty jakieś kupić na siłownię. Bo jak zwykle nie wziąłem. Ja mam taką przypadłość, że jak biorę buty i cały ten moje ubiór i wszystko na siłownię, torbę całą w sensie, to nigdy nie chodzę. A raz nie wezmę i wtedy mnie na, na ćwiczenia nachodzi, nie? Tego kawał placu jest. Tutaj ubrania, to tam zaraz znikamy. O, tu jakieś monety były.
لا والله ما بقاله، مستحيل. أنا عندي هلا عطلة خصوصي، أنا عندي بيربة تبعي، أنا عندي عطلة شهر، رح أعمل فلومك على على خاطري.
To trzeba będzie przejrzeć na spokojnie.
Naylonu vereceğim bak. Yo, açtım, pavyon açmayacağım.
O ikinci tipi zenginle voleyi vurdu. Bu sığır da şey yapıyor, alkışlıyor koyun.
Nic ciekawego.
Allah'ın koyunu. Sanki bunun parası var bankada.
Mało staroci, same jakieś szmaty.
Allah'ın malı. Ne oldu da ya? Ne oldu gene kızdı mı ya?
Koszulki polo.
Saat on bir buçukta bana mesaj çekiyor. Gördün mü diye. Öyle diye düştü diye bana.
O, jakieś, jakieś takie niedorobiące. Turków dużo. O, ten fajny zielony. Zamiast elektryka to się takim zainteresowałem, też nieźle. Muszę chyba do psychologa pójść. Morgen, wie kostet diese
hundertvierzig.
hundertvierzig?
Mit Scheibenbremse vorne und hinten.
A diese Gazelle?
Gazelle zweihundertvierzig.
zweihundertvierzig. Beide oder?
Eine. Diese zweihundertsechzig. Hier leuchtet vordere Leuchte funktioniert nicht. Deshalb gebe ich den für zweihundertvierzig.
Also.
Weil vordere Leuchte kostet sechsundzwanzig Euro. Bei dem hier. Muss man hier
Alles klar, danke. Gazelle po dwieście czterdzieści dwieście sześćdziesiąt euro. Tamten sto czterdzieści malutki. Głośnik muszę sobie na budowę kupić, kurde. Entschuldigung, wie kostet diese J B L? fünfunddreißig? Okej, danke. Przyjdę po niego, jeszcze wrócę, jak będę szedł. Zawsze to na budowie można suszki słuchać, nie? A tutaj już jest koniec placu w tą stronę.
The Bluetooth device is connected successfully.
Zaczął padać deszcz. Kupiłem ten głośnik za czterdzieści euro. Będzie na budowie. Hada raz. Bez hady nie ma rady. Wypadł pilot. Trzeba jakoś nieść lepiej. No i chyba trzeba uciekać, bo rozpadało się. <clears throat> Nic już tutaj więcej nie zrobimy. Ale też powiem wam, kiedyś te flamarki były dużo lepsze, było więcej staroci, jakichś takich domowych typowo. Teraz tutaj naprowadzą jakieś badziewia i to już nie jest to samo. Plastik wszędzie i nylon. Gdzie się nie obrócisz, plastik, nylon. Lecimy na siłownię. Na ostry trening. Jestem w środku, ale polska karta nie chce mnie wpuścić. <clears throat> Zaraz zobaczymy, czy w ogóle wejdę. Rozgrzewka zrobiona na Oblitreku. <clears throat> pięć minut mi zawsze wystarcza. Teraz idziemy szukać maszyny odpowiedniej. Na pierwszy raz. Na dół. Ta będzie idealna. Izolowane lewa, prawa strona. Na plecy. I zaczynamy. Wierzcie lub nie, ale wchodzi idealnie. Kurde, jakie zajebista maszyna. Zobacz. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści pięć, czterdzieści. czterdzieści kilo na jedną rękę. To tak jak było osiemdziesiąt, ale są idealnie doważone te ruchy. Jeszcze można byłoby coś tu na siłę dorzucić, ale to nie ma sensu. Mała zmiana. Też izolowane, ale pod całkiem innym kątem. Także tutaj też trzeba będzie dowalić. Na motyle coś trzeba wymyślić, bo motyle nieruszone praktycznie. Wszystko góra, góra idzie pleców. Mamy koniec na dziś. Coś tam weszło. Maszyny to maszyny jednak, co? Nie ma kurwa chuja we wsi. Jestem na redukcji teraz. Na deficycie kalorycznym. I mimo wszystko gdzieś tam idzie. Ale Bebzon spada. Teraz trzeba na pole. No się najpierw zjeść coś dobrego. Mam tutaj te witaminki do połknięcia. Połykamy i lecimy dalej.
Niedługo idę po ciebie na fame. Jeszcze nie wiesz, że już po ciebie idę. Dobra, wracamy. Mamy pół godziny drogi. Nie wiem, tutaj padało w tym czasie, może tam nie, może tam będzie można chodzić. Głodny jestem jak nie wiem, a wiecie, jaki posiłek najbardziej smakuje po siłowni?
Skręć w lewo.
Papieros. Po, po treningówkę jem takiego batona proteinowego. I zaraz po ćwiczeniach zjadłem aminokwasy. Aminokwasy uzupełniają szybko te naderwane mięśnie, bo to są wyszczególnione z białek te aminokwasy, które działają najskuteczniej. A proteinowy batonik, czternaście gram białka, prawie bez cukru. Z tego, z Aldi normalnie. No i należałoby wspomnieć oczywiście o bardzo istotnej kwestii, czyli monohydrat kreatyny, który też zażywam. Jest yy, to cztery i pół grama, cztery tabletki dziennie. Yy, najlepiej przy posiłku, przy wyrzucie insuliny, ale teraz się dopiero doczytałem, bo ja zacząłem to jeść też od niedawna, od tygodnia. To znaczy miałem już długo, ale zacząłem z powrotem tak jakby zażywać. To trzeba zrobić coś takiego, że pierwsze cztery dni przedobrzyć, czyli gdzieś dwa trzy razy dziennie po te cztery gramy, żeby nasycić organizm, a dopiero później cztery gramy raz dziennie, żeby utrzymać ten poziom stały kreatyny. Tak więc dzisiaj jeszcze rano tylko jadłem, ale zjem jeszcze wieczorem, już dzisiaj dwa razy, a od jutra już, już lecę sobie po jednej dawce, <clears throat> po te trzy ostatnie dni, tak nasączyłem się, że tak się wyrażę kolokwialnie tym. No i oczywiście odrzucony całkowicie alkohol. Dzisiaj chyba nawet akurat jest rocz, miesięcznica, jak równo trzydzieści dni nie miałem w ustach nawet piwa bezalkoholowego, tym bardziej alkoholowego. No i ten stan rzeczy chciałbym utrzymać dłużej. Widzę już różnicę po sobie, ten miesiąc to naprawdę dużo zmienił. Yy, I tyle. I aktywność fizyczna. Dobra dieta, zaraz zajedziemy do domu, to sobie pyknę olej, e, olej, pierdzielę, obiad. E, odrzuciłem też frytki, odrzuciłem ziemniaki w tej chwili, zastąpiłem to ryżem. Ciemnym ryżem. Myślę, że to dobra decyzja, zwłaszcza że ten błonnik również jest w diecie potrzebny. E, jestem, tak jak wspominałem, na redukcji, czyli Rano nie jem śniadania, tylko kawa. Potem pierwsza przerwa dziewiąta, jedna kanapka. Taka bogata, obfita, z jajkiem, z sałatą, ze szczypiorem, z ogórkiem, z wędliną, yy, ale jedna. Potem o dwunastej kolejna kanapka jedna, z owocami co prawda, bo z jabłkiem i z bananem. I dopiero później po treningu już wieczorem yy, robię sobie taką obiadokolację, czyli właśnie ryż z tuńczykiem lub z jakimś tam kurczakiem, piersią, co tam wypadnie i na co jest ochota w sumie. Trzy posiłki dziennie. Wstaję do pierwszej przerwy, chodzę głodny, po, przed spaniem chodzę głodny. Jest to oznaka, że no jestem na deficycie kalorycznym. I są tego efekty, chociaż może wy tego nie dostrzegacie przez kamerę, przez pryzmat kamery, ale ja, ja te efekty widzę. Jakby się to utrzymało, to jest dobry kierunek.
Kurwisyn, ty, on tu ma dwa takie głośniczki. Jebaniutki.
Jebana niutki.
Ty, no faktycznie, to by trzeba było zdjąć.
Ale ktoś i już masz swój ogon.
Widz stąd.
Sześćdziesiątki dwie, a ty
Płaci za to słono.
rozwiane
Ale tu chyba idzie wyłączyć na tym, nie? Nie będzie szło na tym tego migającego wyłączyć?
Nie wiem. Wiem tylko, że nie mogę nagrywać.
by zastali.
W trakcie puszczania muzyki.
A nie, mogę.
Możesz? Tylko nie będzie słychać głosu może.
Kiedy świat się zawali, głowa w górze, przecież wiesz, że nie umrzesz i
To się wyciąga tą folijkę.
Żartuję.
Głodny jestem, aż umieram. trzysta gram łososia dzisiaj wpada.
No kurde, ale już to pokazuje pięćdziesiąt jeden.
Wybraliśmy się z Krystianem teraz na pole. Będziemy szukać. Krystian ma Simplexa, ja na legendzie, ale on mi zaczął szwankować. To jest nowy wykrywacz. Wyłącza się po pewnym czasie, gdzieś po, pochodzę z nim godzinę i się wyłącza. Później jak się włączy, od razu się wyłącza. A jak poleży, to działa. Bateria pełna, nie wiem. Albo softa trzeba będzie, albo softa, albo ustawienia fabryczne może przywrócić. One się wzbudzają między sobą, wiesz?
Bo tak mówię, kurwa, są takie duże mury.
No, lecimy prosto prze, na, przez środek pola. Przy pierwszym dołku się widzimy ciekawym. No i jak mówiłem, tak robię. Pierwszy dołek konkretny, bo śmieciuchów trochę nakopałem i mam coś dziwnego mam. Jest to One Penny, angielska baba na wózku, tak zwana. Pozdrawiam tutaj Golden Manka i zresztą Odyna i całą ekipę z Wielkiej Brytanii. Tysiąc... Kurczę, ten rok jest tak nieczytelny trochę. No.
Nie doczytam się. No ale widać, baba na wózku siedzi. Z przodu jest królowa któraś tam. Piękna moneta, powiem wam. Zielona patyna. Heh. Duża. Przede wszystkim. Także mordeczka się cieszy. Mordunia. Jest kolejny monecik. To jest jedna, jeden pfenig Scheidemünze, trzysta sześćdziesiąta część talara. Wczoraj też taką znalazłem. Po tej jedyneczce tutaj poznaję. Gdzie to jest? Tu. Ale tutaj już ta strona jest bardziej czytelna, jest ten herb. I taką już mam trzecią tutaj z tego pola wyciągniętą. Krystian walczy dalej. Nie poddaje się, powiedział, że musi mu się... <laughs> Musi mu się chociaż ta łopata zwrócić, kurwa, powiedział. No. Dotąd będzie chodził, aż się szpadel zwróci. A pole z drugiej strony bardzo ciekawe. Wczoraj ci trzej chłopaki znaleźli taką wielką srebrną monetę starą. No i złoty krzyż z, z łańcucha, tutaj bez łańcucha oczywiście, ale z, z duży, duży, naprawdę duży krzyż. Także nie poddajemy się i te pole jeszcze dzisiaj obchodzimy, ile się da. Jest mój dzień, kurwa. <laughs> Zobaczcie to. Sreberko. Zawieszka z diamentem, jakimś kamieniem. No nie diament pewnie, ale, ale pięknie wygląda. A srebro na pewno, na tysiąc procent. Tu nie ma bata. Nie ma bacijka. Ja. Komuś się zerwało. Wczoraj złoty krzyż, a dzisiaj srebra zawieszka. Ciekawe, jakie ma idę. trzydzieści trzy. Prześwituje. Diament. Jest. Tym razem udało się taką plombę wykopać. Ale minęło z dwadzieścia minut na pewno do ostatniego dołka ze srebrem. Trójeczka na niej jest i tutaj litera P w tym kółku. No nic, idzie do kieszeni. <clears throat> Przypomniało mi się wczoraj, bo te chłopaki tutaj jak kopali, to oni sobie piwkowali, nie? I piwo im się skończyło. Dzwonili do Olgi. Olga przypierdzieliła na rowerku. Cholera wie ile kilometrów, gdzieś z tamtych stron, z tych krzaków wyjechała w ogóle. Przywiozła im w koszyku te piwa, postawiła na ziemi, coś tam się z nimi trochę <clears throat> podroczyła, cholera wie, bo to po rusku mocno gadali wtedy już, nie? Z tą Olgą. I ten chłopak powiedział do niej, że już niedługo będzie w domu. A ona tak siadając na rower, kątem oka spojrzała na niego i powiedziała: idź ty na chuj.
Chłopaki się zaczęli śmiać i mówią do mnie, że to znaczy tak po niemiecku tschüss. <laughs> A oni jeszcze do tego znaleźli tutaj monetę naszą polską pięćdziesięciogroszówkę międzywojenną. Tak więc bardzo zróżnicowane pole. Tu zrobimy wydobyciny na żywo. Sygnał trzydzieści pięć. Kopnięty, leży w tej kupce. O. O, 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 patrzcie, patrzcie, państwo. Kurde. A nie! A nie, tak, moneta. Myślałem, że dupka. Nie, jeszcze coś innego. Guzik. Myślałem, że dupka z tego. Z gilzy. Ale guziol. Czysty, pusty. Może coś było, ale ta śniedź zjadła już całkowicie. No dobra, jest guziol. Lecimy dalej. Tam się wyłania Krystian. A my tutaj jesteśmy przy kolejnym dołku. Kopnięty sygnał. trzydzieści siedem, trzydzieści osiem do czterdziestu. Zaraz sprawdzimy na żywca, co to jest. To zwitek drucików? Nie. Kawałek polmosu. Bywa. Ale jeszcze dołek wcześniej znalazłem coś, co uważam, że może być siekańcem. Zaraz muszę te wszystkie śmieciuchy ogarnąć. Jest tutaj niby. Czekajcie chwilkę. Kiermanę. To, to jest chyba kawałek srebrnego pieniążka.
Będę musiał, bo tutaj coś widać na nim i że to może być obsiekany pieniądz, ale jeszcze nie zapeszam, zobaczymy. No i kończymy poszukiwania na dzisiaj. Robimy podsumowanie, już jesteśmy pod domem. Krystian dzisiaj strzelił dwie monety, pięćdziesiąt i dziesięć Reichspfennigów. Rocznik dziewięćdziesiąty czwarty.
No ten tu nie wiem, czy widać. Coś tam jest.
No to żniwiarka, ale tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy chyba. Zdaje się. A u mnie tak, oprócz śmieci. Tutaj jest dziwne, bo to jest kamień jakby, może to meteoryt. No bo to ten, tutaj kawałek scyzoryka był jakiś, albo brzytwy. Ale to będzie śmieć. Śmieć, śmieć, śmieć. Śmieć, śmieć, śmieć. No i tak, jest guziol. Baba na wózku. Perełka. To jest Scheidemünze. trzysta sześćdziesiąta część dolara. To będzie śmietnik, chociaż to, to jest stare, ale to jest... Nie wiem, co to mogło być.
No to może być też taki guzik do zapinania, nie?
Mogło być wszystko, ciężko określić teraz.
No, nie.
Plomba. No i tak, dwa sreberka. Jeden, jedna zawieszka piękna i jeden siekaniec. Kawałek, kawałek monety srebrny. To już trzecie sreberko z tego pola u mnie. No i to jest ołów i ogólnie śmieć. A to to nie wiem. No, to jest normalnie na trzydzieści sześć I D. Albo jakiś zgorzelniany, nie wiem, coś się utopiło. Albo może rzeczywiście meteoryt, co?
Nie.
Ciężkie to jest.
No kamień zwykły to aby, nie? Wygląda jak kamień, a piszczy, nie?
No ka kamień Leo.
No, no, ale to się świeci, czekaj.
I to napierdziela.
To się świeci normalnie, jak się to przetrze.
To trzeba umyć jeszcze pod kranem, zanim wyrzucę.
Bo to, to jest coś zielonego. Coś takiego zielonego.
Bo to patyna jest. Patyna. Dobra, trzymajcie się. Do następnego.